Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie i gorąco. Dziękuję Pani Magdo za wprowadzenie. Tak, jestem założycielem aplikacji, moje nazwisko Paweł Kaczmarek. Tutaj publikuję również dane kontaktowe, ale do nich wrócę i do pewnej propozycji na koniec mojej prezentacji. A teraz chciałbym się skupić na samym narzędziu, na aplikacji do wykonywania, sporządzania ofert. I oprócz tego, że podczas tej prezentacji będę chciał przedstawić oczywiście ich walory samego rozwiązania, to również chciałbym Was zainspirować do tego, by wykonywać dobre oferty, ponieważ oferta jest kluczowym elementem sprzedaży i w zasadzie każda firma musi dobrze sprzedawać swój know-how. No i właśnie, jeżeli wyjdziemy od takiego założenia, że dzień Twojej pracy to dzień Twojego życia i należy wyceniać to dobrze, no to troszeczkę inaczej możemy w tym momencie spojrzeć na narzędzia, z których korzystamy, wykonując ofertę. Bo każda firma, którą, czy większość firm, które znam, ma jakiś swój know-how, swój pomysł, swoją propozycję dla klienta. I aby dobrze wycenić ten know-how, należy zwrócić uwagę na elementy twarde i elementy miękkie tego, co sprzedajemy swoim klientom, czy oferujemy swoim klientom. I z naszego doświadczenia widzimy, że firmy głównie, czy też świetnie orientują się, czy też świetnie pokazują elementy twarde, czyli takie elementy jak nazwy, ceny, jakieś parametry techniczne, jakieś bardzo konkretne informacje dotyczące usługi bądź produktu. Dużo gorzej idzie z elementami miękkimi. Te elementy miękkie to grafiki, opisy, rezultaty, jakie klient może uzyskać, korzystając z naszej oferty. A te dwa elementy i zrównoważenie tych dwóch elementów przekłada się na wartość postrzeganą tego naszego know-how, a więc to, czy klient wybierze naszą ofertę, czy potraktuje ją w całości jako atrakcyjną. I właśnie tym się zajmujemy. Funkcjonalności w naszej ofercie, czy też te możliwości aplikacji są tworzone w ten sposób, aby można było zarówno te elementy twarde, jak i miękkie komponować i przekładać w postaci bardzo ciekawych rozwiązań. Krótko mówiąc, aplikacja, która ciągle jest udoskonalana, poprawiana, czy w jakiś tam sposób również aktualizowana o pomysły użytkowników, służy do generowania ofert, a więc propozycji, które później widzi klient.
Kiedy spojrzymy na to, jaką rolę odgrywa oferta, to właśnie troszeczkę nawet nie wiedząc, że przede mną będzie Robert i będzie opowiadał o landingach, to właśnie bardzo fajnie tutaj na tym slajdzie widać, że w biznesie, który w dużej mierze transakcje zawierane są w internecie, jak w sklepach internetowych, czy też zależy nam na jakiejś konwersji poprzez właśnie landingi, to tamta emocja, którą chcemy przekazać klientowi, jest dużo łatwiejsza do zrobienia, czy też idzie dzięki narzędziom cyfrowym, czy też dzięki stronom, dzięki landingom przekazać. A jeżeli nasz biznes opiera się na zakupie poza internetem, no to w tym momencie taką bardzo ważną rolę, taką rolę podobną, jaką ma landing, czy sklep, czy jakakolwiek strona zakupowa, przejmuje dobra oferta, ale więc tak skomponowane opracowanie, które przeprowadzi klienta poprzez cały proces decyzyjny, od strony tytułowej, poprzez wprowadzenie do oferty, poprzez poruszenie tematów takich niecenowych, a interesujących klienta, aż po kalkulację, kiedy ta kalkulacja jeszcze jest jakimś elementem złożonym, składającym się z wielu działów, aż po budowanie wartości dzięki użytym produktom, aż na końcu gdzieś po zamknięcie sprzedaży poprzez publikację na przykład umowy zlecenia, czy też innego dokumentu potrzebnego do zamknięcia sprzedaży. No i właśnie to jest klucz działania programów do ofert, które pozwalają w sposób łatwy, szybki, profesjonalny i atrakcyjny wygenerować ofertę w rozumieniu całego dokumentu. Jakie obszary właśnie w aplikacji są przez nas oferowane, z jakich funkcji korzystają użytkownicy, by budować wartość swojej oferty? A więc właśnie możliwość budowania struktury oferty na oferty od prostych, takich powiedzmy sobie na jedną kartkę z jednym działem, aż po bardzo skomplikowane czy też wielopoziomowe struktury. Możliwość budowania wariantów oferty, a więc jeżeli nie chcemy, by nasza oferta wypadała drogo na tle konkurencji, możemy tworzyć warianty, możemy stosować techniki cross-sellingu czy upsellingu. Oczywiście budowanie własnych szablonów, tak by oferty nie wykonywać za każdym razem od początku. Powiem dzisiaj też za moment o kartotekach własnych, a więc o takiej funkcjonalności w aplikacji, która pozwala nam zbudowanie własnej biblioteki szablonów, takich kartotek, aby nie wpisywać za każdym razem czynności czy produktu osobno. Różnorodne wydruki, karty produktowe, katalogi, komunikacja w zespole, funkcjonalności dla handlowców, pozacenowe elementy oferty, to są wszystko właśnie funkcjonalności, które w naszej aplikacji są dostępne dla użytkowników i z której nie tylko Jak gdyby nie tylko przekazujemy te narzędzia jako fizycznie do wykorzystania w aplikacji, ale również szkolimy się, również podnosimy tutaj kompetencje z wykorzystywania właśnie tych poszczególnych elementów do budowania lepszych ofert. Pokazuję teraz 5 najbardziej popularnych rodzajów ofert, które są generowane z naszej aplikacji, a więc począwszy od szczegółowych kalkulacji, które często sprawdzają się w jakichś branżach budowlanych, po oferty typu lista, gdzie duże znaczenie mają grafiki i opisy, oferta typu tabela, taka klasyczna oferta z jakimiś miniaturami zdjęć. Widzimy duży przypływ również dystrybutorów różnych produktów oraz jeden też dosyć ciekawy i popularny wzór to generowanie prospektów, a więc też na takiej wstępnej fazie obsługi klienta, w takim prospectingu również można wykorzystywać aplikacje do generowania własnych właśnie takich mini folderów. To jest tylko podstawowe rodzaje ofert, jest ich dużo więcej i o tym również opowiadamy już na indywidualnych spotkaniach i na indywidualnych wdrożeniach. Nie czas i miejsce, żeby opowiadać, jak aplikacja działa. Bardziej naszym celem jest tutaj pokazanie czy zainspirowanie do tego, by w ogóle do tematu ofertowania podejść w sposób właściwy i taki, powiedzmy sobie, z odpowiednią atencją. Niemniej chciałem pokazać o pewnej funkcjonalności, która jest wewnątrz aplikacji, czyli możliwości budowy własnej bazy usług, materiałów i sprzętu. Szczególnie w firmach, które zmagają się z taką koniecznością obsługi dużej ilości danych, informacji, to właśnie mamy wewnątrz aplikacji. Każdy użytkownik ma do dyspozycji naprawdę potężne narzędzie w postaci zbudowania własnej biblioteki produktów, kategoryzowania ich, filtrowania, odpowiedniego sortowania, tak by łatwo można było docierać do tych produktów i aplikować je w ofercie. Szanowni Państwo, główne korzyści pozwoliłem sobie przedstawić w formie takich 4 stopni, a więc ofertowanie szybkie i sprawne. Dla kogoś szybko to będzie zrobić ofertę w 15 minut, czyli skrócić z godziny na przykład na 15 minut, a są firmy, które uznają, że będzie szybko, jeśli skrócą robienie oferty z całego dnia na przykład do 2 godzin, a więc sprawne wykonywanie oferty to jak najbardziej jest możliwe w naszej aplikacji. Często też użytkownicy, którzy do nas przychodzą, mówią, że chcą robić ładnie. Ładnie to dla nas to jest atrakcyjnie, atrakcyjnie dla klienta, a więc w sposób przejrzysty i czytelny dla klienta. Kolejna korzyść, profesjonalne oferty, czyli takie, które niezależnie od tego, jak skomplikowane jest Państwa know-how, to wykonywanie oferty musi być zrozumiałe, tak by klient wiedział, za co płaci, bądź czy opłaca mu się po prostu z tej oferty skorzystać. No i czwarty, najwyższy poziom, który staramy się osiągać z naszymi użytkownikami, to właśnie oferty przekonywujące, a więc zdobycie zaufania klienta. No i tutaj też na to mamy sposoby i odpowiednie elementy czy miejsca w ofercie, które bardzo mocno budują zaufanie. Kiedy te cztery szczeble, po tych czterech szczeblach wchodzą użytkownicy, ucząc się ofertowania, tak naprawdę osiągają swój cel, czyli dokonują sprzedaży. Generalnie to chciałem dzisiaj Państwu przekazać. Jeszcze slajd o cenach. Mamy darmowy pakiet, który umożliwi Państwu poznanie tego produktu. W darmowym pakiecie można wykonywać 3 oferty w ciągu miesiąca. One się później resetują, w sensie te sloty 3 są znowu dostępne po 30 dniach i tak naprawdę małe firmy na tym darmowym pakiecie spokojnie sobie radzą, a później przechodzą, jeżeli już wykonują tych ofert więcej, na wyższy poziom. W samej aplikacji mamy funkcjonalności takie jak ofertowanie, baza kartotek, również moduł CRM oraz moduł projektów, których dzisiaj nie omawiałem i nie będę poruszał. Jest to odrębny temat. Zapraszam do kontaktu, czy też na LinkedInie, czy też SMS-owo. Chętnie z osobami, które się skontaktują ze mną, stworzę taki webinar techniczny, webinar, w którym pokażemy, w jaki sposób ofertować w naszej aplikacji. To tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie.